Coraz częściej spotykamy się z sytuacją, kiedy posiadamy iPhone'a i kupujemy kolejne jakieś Apple'owskie rzeczy. Zazwyczaj jest to albo jakiś MacBook, albo AirPodsy, albo właśnie Apple Watch. W dzisiejszym odcinku na kanale Gorgo Testuje porozmawiamy sobie na temat 10 fajnych aplikacji, z których korzystam i które śmiało mogę polecić na Apple Watcha. Zapraszam do oglądania. Co tu dużo mówić, moi drodzy. Chyba najlepszą aplikacją, z której najwięcej korzystam, jest aplikacja Aktywność, która jest wbudowana w nasz zegarek. Można ją połączyć z aplikacją Zdrowie, dzięki czemu możemy cały czas korygować nasze zdrówko, patrzeć, ile robimy dziennie kilometrów, wyznaczać sobie jakiegoś różnego rodzaju cele, albo po prostu patrzeć, czy wszystko jest z nami ok. Ona również potrafi przypominać o tym, że na przykład nie osiągnęliśmy pewnego progu, który sobie ustawiliśmy, na przykład próg, nie wiem, 5 km dziennie, który wychodzi za taki zdrowy próg i dzięki temu możemy sobie pomóc. I to jest naprawdę mega fajne, ponieważ ja na przykład siedzę przed komputerem dużo, ponieważ w pracy siedzę przed kompem, po pracy też siedzę przed kompem, bo montuję filmy i tym podobne, robię YouTube'a. Oczywiście też uprawiam sport, ale na przykład przez zimę za bardzo go nie uprawiałem. Więc były momenty, że robiłem 1,5 kilometra dziennie, albo nawet mniej, co jest bardzo niedobre i również niezdrowe. I jak sobie kupiłem właśnie tego Apple Watcha, no to jakby troszkę bardziej mnie to motywowało, ponieważ non-stop mi przypominał, że słabo mi idzie, bo było, że rusz się, rusz się, rusz się i tak dalej, nie? Oczywiście w pozytywny, poprawny sposób było mówione to, ale kierowało do tego, że po prostu robię mało ruchu. Więc aktywność, ta aplikacja, zdrowie, mistrzostwo świata. Drugą aplikacją, którą moim zdaniem nie może zabraknąć na Apple Watchu, to jest Google Maps, ponieważ jest to must have, szczerze powiedziawszy. Szczególnie jeżeli mamy mało baterii na naszym telefonie, a już musimy sobie gdzieś tam pójść, jesteśmy w innym mieście, nie umiemy się odnaleźć, możemy śmiało korzystać właśnie z takiej aplikacji. Cały czas nas prowadzi, podpowiada, gdzie iść i tak dalej. No chyba każdy z nas wie, do czego służy Google Maps, dlatego na razie Was nie zaskakuję, ale uwierzcie, oglądajcie do końca, ponieważ mam kilka aplikacji, tutaj dzisiaj Wam powiem, o których może wiecie, może nie, ale naprawdę są mega pożyteczne. Dlatego oglądajcie do końca, a my przechodzimy do następnej aplikacji. Coraz częściej jest popularna jakaś joga, medytacja i tak dalej. Dużo ludzi żyje w stresie, w pośpiechu i tym podobne, a do tego przychodzi nam fajna właśnie aplikacja, która cały czas mierzy nasz stres i sprawdza i reguluje wszystko, czy wszystko jest git, czy mieliśmy jakiś stresowy dzień, jak wysoko ten stres był tutaj mierzony. Jak jest mega wysoki, no to coś jest nie tak, więc trzeba, nie wiem, Troszkę melisy sobie zaparzyć albo coś w tym stylu, albo kurczę, iść do lekarza. Więc trzeba sobie to pilnować. Oczywiście są pokazane wszystkie progi, które będziecie widzieli tutaj gdzieś na przebitkach. Aplikacja jest naprawdę fajna, jest połączona z naszym zdrowiem, więc od razu sprawdza nasze tętno średnie, od razu sprawdza nasz tlen, pracę serca. Jeżeli macie EKG w swoim zegarku, no to zależy, jaki macie zegarek, też od czwórki wzwyż były EKG, w SE chyba nie ma. Cały czas możecie to mierzyć. I jeżeli chodzi o to, no to kolejną aplikacją właśnie jest czytnik i mierzenie naszego tlenu. Właśnie w tym momencie sobie go mierzę, zobaczymy, ile mi tutaj pokaże O2 we krwi. Uwaga, uwaga, 98%, czyli wszystko git. Poniżej 94% mógłby być problem, więc to też oczywiście trzeba wielokrotnie zmierzyć, ponieważ raz to wiecie, jak to jest, nie? Ale są dość miarodajne te aplikacje, więc no trzeba z nich korzystać, przynajmniej powinno się, skoro macie Apple Watcha. Kolejną aplikacją, którą bardzo, to bardzo lubię, bardzo szanuję, jest to aplikacja Trening, na której mamy bardzo dużo opcji do wyboru. Mamy marsz, mamy marsz na sali, piłka nożna, bieg, plener, skakanka, bieg na sali, rower i tym podobne. No jest tego multum, naprawdę. Możecie sobie wybierać, a wybierać i na pewno coś dla siebie znajdziecie. Nawet jest, nie wiem, boks, kickboxing czy yoga, więc jest to naprawdę spoko. Oczywiście bieganie i tak dalej też jest, co jest bardzo fajne. I z połączeniem z kolejną aplikacją, o której teraz Wam powiem, po prostu jest mistrzostwo świata. Kolejną aplikacją będzie YouTube Music, który jest przekozakiem moim zdaniem i jest must have'em, jeżeli macie oczywiście premium YouTube'a, to polecam od razu, ponieważ idziemy sobie biegać, odpalamy sobie YouTube Music i muzyczka nam napierdziela. Leci, a my możemy sobie biegać. Jak macie jakieś AirPodsy jeszcze, to już jest w ogóle mistrzostwo świata, a jak jeszcze macie celulara w telefonie, w sensie w zegarku, no to już jest total kozak. O, właśnie się muzyczka włączyła, tak by the way. <laughs> No, więc mistrzostwo świata i nie potrzebujecie do tego telefonu, pod warunkiem, że macie możliwość eSIM-a, nie? eSIM jest, bo też ludzie się pytają często, eSIM jest dostępny w Polsce w tym momencie tylko na T-Mobile i na Orange, jeżeli oglądacie to w roku 2023. <laughs> Jak już gadamy o YouTubie, to jest taka fajna aplikacja WatchTube, na której możemy oglądać YouTube'a. To jest coś pięknego. Też czasami jest tak, że no ale po co mi, przecież mam telefon i tak dalej, ale czasami się zdarza, że się wychodzi gdzieś bez telefonu, przynajmniej mi się tak zdarza, szczególnie jak mam eSIM-a możliwego, no to nie potrzebuję zawsze nosić telefonu, mogę płacić tym, mogę wszystko, GPS-a, wszystko tutaj mam, bateria spokojnie wytrzymuje na cały dzień, więc chillera. No i na przykład gdzieś jesteśmy w autobusie czy coś w tym stylu, nie wiem, zapomnieliśmy nawet tego telefonu, albo mamy mało baterii na telefonie, no to możemy sobie odpalić na przykład jakiś filmik albo jakieś shortsy czy cokolwiek Na zegareczku i fajne jest to, że leci dźwięk z zegarka, choć oczywiście gdzieś tam w autobusie czy coś, to nie polecam tego robić, no bo to taka wiocha trochę, ale na słuchaweczkach jak najbardziej. A wiecie, a jak siedzicie gdzieś na przerwie czy coś w tym stylu w pracy, no to możecie oglądać z głosem, tak? Jeżeli nikomu innemu nie przeszkadzacie. Teraz tak dla rozluźnienia trochę atmosfery, więc przydałaby się jakaś gierka, na przykład siedzicie gdzieś w toalecie czy coś w tym stylu i wam się nudzi. Odpalacie sobie Bird Gun, bardzo fajna, przyjemna gierka, latamy sobie takim ptaszkiem, strzelamy w takie ścianki i przechodzimy po prostu poziomy. Jest to fajne, szczególnie jak, nie wiem, czekacie w jakiejś poczekalni do lekarza czy coś w tym stylu, jesteście zestresowani, za bardzo nie wiecie, co ze sobą robić, nie wiem, w telefonie nie chcecie za bardzo siedzieć, a chcecie sobie zająć jakąś głowę, no to uważam to za mistrzostwo świata, jest to bardzo fajna gra, bardzo fajnie się można w nią wciągnąć, jest za darmo. O, i możecie sobie ją ściągnąć na App Store na przykład poprzez telefon, więc nie ma żadnego problemu, ściągacie na telefon i automatycznie Wam ściąga to na zegarek. Więc naprawdę bardzo fajna gierka, z której nieraz już korzystałem. Teraz troszkę z innej bajki. Często jest tak, że zbieramy jakieś punkty lojalnościowe, ale nie chce nam się tych wszystkich kart nosić i tak dalej, albo na telefonie w tych aplikacjach 15 aplikacji czy coś w tym stylu. Mamy taką fajną aplikację Stocard, która jest po prostu mega kozacka i możemy na niej odpalić i dodać wiele różnych po prostu kart naraz, więc jeżeli sobie wejdziemy na aplikację, możemy wybrać od razu aplikację na przykład Biedronki, albo sobie jakąś tam aplikację Stokrotki, Żabki, Orlen, ja mam z takich akurat korzystam. Jest to jeden przycisk, skanujemy, pyk, gotowe. Nie musimy na telefonie szukać ani nic w tym stylu. I jeszcze jak obrócimy w ten sposób, no to prawdopodobnie powinno nam się obrócić ten kod, powinien się obrócić kod w kierunku na kasjera na przykład. Tak jest, tak to właśnie działa, więc też jest mega fajne, jeżeli tam na kasie mieliby problem ze czytaniem jakiegoś kodu, bo na przykład, kurczę, do góry nogami nie czyta, no to automatycznie jak obrócicie rękę, kod się sam obraca, no i macie to. Ja akurat jestem miłośnikiem picia wody, więc ja o niej nie zapominam, piję po kilka litrów dziennie, ale dużo osób ma z tym problem. Aplikacja Water Now jest bardzo fajna, dzięki niej możemy sobie po prostu patrzeć, ile wypiliśmy wody dziennie, dodawać sobie to i po prostu pilnować się w ten sposób, że jak wypiliśmy jakąś tam, nie wiem, pół litra, to sobie zaznaczamy, że piliśmy pół litra, żeby pilnować się tego progu na przykład 2 litrów dziennie, który jest jakby zalecany. Bardzo fajna aplikacja zdrowotna i szczerze powiedziawszy, pijcie wodę, bo jest zdrowa i bez tego organizm nasz nie za dobrze funkcjonuje. Wiecie, o co chodzi? Aplikacja podcasty. Naprawdę mistrzostwo świata. Jeżeli jedziecie gdzieś sobie na przykład autem albo coś w tym stylu i chcecie sobie czegoś posłuchać, no to mega polecam właśnie odpalić sobie jakieś podcasty. Aplikacja jest bardzo fajna, macie bardzo dużą bazę tych podcastów. Niektóre są też darmowe i tak dalej, więc musicie sobie po prostu zrobić research, co Wam się podoba, a co nie. Są polskie, angielskie i tak dalej.
Możecie obczaić to też na aplikacji w telefonie, więc nie ma problemu, a później uruchamiać sobie poprzez aplikację właśnie z naszego Apple Watcha, co jest bardzo fajne i naprawdę bardzo pożyteczne, szczerze powiedziawszy. Szczególnie, że czasami zamiast słuchać non-stop muzyki, no to możecie sobie posłuchać podcastów i się czegoś nowego dowiedzieć, albo na przykład po prostu dla zajawki, dla zabicia czasu sobie takie coś puścić. Naprawdę uwierzcie, że jest tyle tematów, tyle różnych fajnych podcastów, że kurczę, no szkoda by było, żeby Was ominęła ta aplikacja, a jest jakby darmowa, nie trzeba kupować jakichś rzeczy, chyba że Was coś interesuje stricte, ale na pewno coś znajdziecie dla siebie, uwierzcie, i możecie przy okazji dać znać, czy słuchacie jakichś podcastów. Ja Wam też mogę później odpisać w komentarzach. Często mamy taką sytuację, że chcemy sobie strzelić jakąś fotę, ale za bardzo nie mamy jak, albo po prostu stawiamy sobie telefon gdzieś z boku, ustawiamy, nie wiem, 10 sekund auto wyzwalacza i próbujemy się gdzieś ułożyć, zrobić sobie zdjęcie. Jest fajna aplikacja darmowa również na nasz zegarek. Jest to po prostu aplikacja aparat, dzięki której możemy po prostu w sekundę połączyć się z aparatem z naszego telefonu i widzimy po prostu siebie. Widzimy, mamy tutaj podgląd, możemy sobie po prostu strzelić fotkę, więc jest to mistrzostwo świata. Otwieramy nasz aparat, mamy podgląd, uruchamiamy sobie fotkę, pyk, pyk i jest zrobione. Dzięki czemu możemy nawet sobie podejrzeć później na naszym zegareczku, czy wszystko działa. Oczywiście zdjęcie było takie dość niewyjściowe, ale to nieważne. Możemy wszystko, flesza, wszystko możecie sobie tutaj ustawić. Naprawdę mega fajna opcja i szczerze powiedziawszy, korzystałem już z jej nieraz. Jest naprawdę spoko, no i jest darmowa. <laughs> Więc totalnie za free możecie sobie robić sweet focie na odległość, co moim zdaniem jest bardzo, bardzo, bardzo fajne. Aplikacja, którą używam raz na jakiś czas, to jest aplikacja Znajdź Urządzenie. Czasami się zdarza właśnie tak, że dziś swojego iPhone'a wyrzucę, nie wiem gdzie leży, przez pół dnia go nie używam i nagle nie wiem gdzie jest. Jest to bardzo fajna aplikacja, dzięki której możemy po prostu włączyć powiadomienie, odtworzyć po prostu dźwiękiem i zobaczyć sobie, co się dzieje i czemu się na przykład nie dzieje. I o, i tak sobie piszczy wtedy, nie? Odtwarzam dźwięk. No i tak to sobie działa i dzięki temu możemy znaleźć nasze urządzenie, gdzie się znajduje. Tak samo możecie to zrobić z MacBookiem, tak samo możecie to zrobić z AirPodsami, tak samo z telefonem i w ogóle vice versa, nie? Z zegarkiem też tak możecie zrobić, szukając na przykład na telefonie, co naprawdę jest mega przydatne, szczególnie jakby się to w ogóle zgubili czy coś, no to już jest w ogóle przypał, ale dzięki takiej aplikacji właśnie możecie odnaleźć swój sprzęt mniej więcej, bo naprawdę fajnie to w GPS-ie pokazuje, gdzie ostatnio leżał, czy albo był używany. No a jak już Wam się nie uda i macie na przykład bardzo jakieś tam, wiecie, prywatne rzeczy itd., no to fajna jest sprawa taka, że możecie wymazać je, jeżeli jesteście połączeni do iClouda swojego oczywiście, możecie wymazać całą zawartość na przykład Maca, czy całą zawartość telefonu Żeby złodziej, który go tam ukradł, się przypadkiem nie dostał do tych danych. Przede wszystkim jak chodzi o właśnie o hasła i tak dalej, wiecie, o co chodzi. No, więc możecie sobie w ten sposób wszystko paroma przyciskami usunąć. No i cel w ruchu osiągnięty i w ten oto właśnie sposób nasz odcineczek możemy zakończyć ostatnią aplikacją, którą chcę Wam pokazać, moi drodzy. Jest to aplikacja Minutnik, ponieważ często jest tak, że sobie coś tam ćwiczymy, biegamy, trenujemy i tak dalej, a na przykład nie mamy za bardzo jakichś timerów odpalonych, albo po prostu musimy robić coś zadaniowo na, nie wiem, 2-3 minuty, minutę, 5, zależy, ile chcecie sobie ustawić, to wszystko zależy od Was. Ustawiacie sobie, na przykład tutaj macie z automatu już przygotowane jakieś tam zagadnienia, wybieramy sobie na przykład minutkę i w tym momencie trenujemy, jak się skończy, to się włączy dźwięk, no i robimy sobie jakąś tam przerwę i możemy sobie poustawić jakieś interwały po swojemu, co jest naprawdę mega spoko opcją. Bardzo mi się to podoba, często z tego korzystam, minutnik jest naprawdę git, no i jest to jakby ostatnia moja propozycja do tego zestawienia. O, popatrzcie, akurat wyskoczyło jeszcze, gdy dzień się kończy, poświęć chwilę na bycie tu i teraz. Otwórz uważność. <laughs> To jest też ogólnie spoko jak coś. Taki bajer, żeby sobie troszkę odpocząć, pomedytować albo po prostu pochillować, żeby troszkę dać sobie na luz przed spaniem i nie siedzieć przed ekranem.
Więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że wszystkie te aplikacje, o których Wam wspomniałem, Wam się spodobały. Niektóre mogliście znać, niektóre nie, więc dajcie znać w komentarzach, o których nie wiedzieliście oraz na przykład, które polecacie oraz których nie polecacie. Też jestem bardzo ciekawy. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapka w górę, jak się podobało. Jak chcecie więcej takich materiałów, dajcie znać też w komentarzach. Zapraszam na mojego Instagrama gorgo_777 oraz na TikToka gorgoofficial. Do zobaczyska. Elo!